Siemano, z tej strony Best Margo, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Słuchajcie, jak widzicie, nagromadziłem trochę pieniędzy, a to wszystko dlatego, że wbiłem dwudziesty piąty level. Wbiłem dwudziesty piąty level i mamy teraz już możliwość em, zbudowania twierdzy i zaraz sobie to zrobimy. Najpierw odbierzemy sobie nagrodę z karczmy i tak, mamy trochę pieniędzy i najpierw pójdziemy budować tą twierdzę, czy tam tę twierdzę. Tutaj już widzę, że mogę to zrobić. Można zbudować, a więc buduj piętnaście minut i lecimy, lecimy z budowaniem twierdzy. Co później? Nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno wy mi z tym pomożecie. Poziom kopalni. Dobra, miesza z tym. A więc tak, najpierw pójdziemy sobie na zakupy, a więc zobaczyć, co ciekawego mogę kupić. I patrzcie, o to chciałem was też spytać. Czy ym, opłaca się kupować te rzeczy właśnie z tymi klejnotami? Co to daje tak naprawdę? Wiem z tego, co mi pisaliście, że mam nie kupować rzeczy, które kosztują sporo grzybów, bo grzyby można łatwo stracić, więc tego nie będę robił. Ym, I teraz tak, to jest chyba gorsze od tych moich obecnych. Wytrzymałość, no to ja mam na pewno lepsze. Yy, tak mi się wydaje. Inteligencja to nie dla mnie, tu jest sporo grzybów, to nie patrzę i tu też nie patrzę. Więc ewentualnie te rączki, jakbym sobie kupił, to wydaje mi się, że byłyby dość spoko, bo mógłbym tu jakiś klejnot wsadzić, tylko skąd ten klejnot zdobyć, nie mam zielonego pojęcia, więc musicie mi to napisać w komentarzu. I dzisiaj tak, weźmy sobie zręczność i wytrzymałość wypijmy. I teraz tak, pójdźmy sobie jeszcze do gabinetu magii, ale najpierw zakręcimy sobie kołem u doktora. Ty, co nie kręci? Dobra, kręci. O, i patrzcie, coś zdobyłem. A to chyba coś fajnego, tak mi się wydaje. <laughs> Nie wiem, co to jest. Yy, dobra, to teraz tak, gabinet magii i zobaczymy, co możemy kupić tutaj. A więc tak, ja mam zręczność i szczęście, więc siła to na pewno jest gorsze. Zręczność dwadzieścia i osadzić klejnot można. Yy, trzeba nad tym pomyśleć. Zręczność i wytrzymałość, ale siedem grzybów to za dużo według mnie. Wytrzymałość dwadzieścia osiem. To szczęście sobie kupię, bo to chyba warto mieć. Jak coś, to sobie będę to używał. O i patrzcie, ruchome piaski to na pewno mogę kupić. Siła, inteligencja, więc to nie na mnie i siła to też nie dla mnie. Dobra, takim E Q, mimo że no nie wiem skąd te klejnoty brać za bardzo, powiem wam szczerze. Yy... No dobra, czy ja mam wykupionego jeszcze tego tygrysa? Jeszcze go mam. Dobra, czy na lochy będę mógł pójść jak buduję? Chyba raczej nie. A może i będę mógł, patrzcie. Spróbujemy pójść na te lochy. Mm. Szaman Voodoo, on jest mega mocny. No ale spróbujemy. O mój Boże. Ty, damy rady może. Kurna. Ej, mało zabrakło. Nie, ja chcę jeszcze raz. To jest do wygrania, ja wam powiem. To jest do wygrania. Czy nie mam żadnego przedmiotu, który da mi więcej.
No to jest większy atak, ale mam, bym miał więcej życia. A jak to życie się zmieni? trzydzieści. Dobra, słuchajcie, próbujemy tak. A atak dużo mi spadł, czy nie? Ej, gdzie to jest? A dobra, tutaj. Atak mi też trochę spadł, cholera jasna. Dobra, próbujemy ubić w ten sposób. Pójdziemy na te lochy, bo te lochy dzisiaj musimy, kurna... Musimy dzisiaj ubić, to nawet nie ma mowy. Dawaj. O Boże, jaki mam mały atak teraz. Patrzcie, no nie dam rady. Ale z tamtym było lepiej chyba. Z tym było lepiej. Z tym było lepiej. Pójdziemy jeszcze raz. Nie, trudno. Do... Jeszcze dwa razy spróbuję te lochy. Dawaj. No i mi w ogóle krytyczne ciosy nie wchodzą. Nie no. Patrzcie, było tak blisko za pierwszym razem. Dobra, to ja mam pomysł, co zrobimy. Pieniądze sobie jakoś tam zarobię, ja muszę rozdać teraz w... Hmm. Dobra, dodajmy sobie trochę w życie, trochę tutaj dodajmy. Dobra. Nie wiem, czy to coś dało. Być może coś dało, jak dało, to się cieszę. Dawaj no! O Boże! O! Kurwa mać. Przecież to jest niemożliwe go pokonać. Ja pierdolę, no nie wierzę. No to jest niemożliwe po prostu. Przecież już nic nie mogę dodać. Nie wierzę w to. Dobra, jeszcze raz pójdziemy na lochy. Da no trzynaście tysięcy! I piętnaście! Nie, kurwa, ja pierdolę to. trzynaście i piętnaście tysięcy, no kurwa, gratulacje. Gratulacje dla tej jebanej gry. Nauczyłem się już wchodzić w salę chwały i tutaj szukać przeciwników sobie. Załóżmy, weźmy sobie, ja mam dwa pięć, to weźmy sobie dwudziestego czwartego na przykład tego i zobaczymy, jak sobie z nim poradzimy. Dawaj go na pyrę. No i wygrałem, dwadzieścia cztery złota dostałem, więc nie jest źle. I pójdziemy teraz sobie do karczmy. Napiszcie mi, co jeszcze mogę robić w tej grze, oprócz tego, co robię do tej... O! Inteligencja i siła, to mi się nie przyda, ale sporo pieniędzy, ale z tego, co już się nauczyłem, to muszę chodzić tam, gdzie jest, tam, gdzie jest sporo doświadczenia, żeby po prostu levele wbijać. To sobie pominiemy. O, i jednego grzybka znaleźliśmy. Dobra, znaleźliśmy jednego grzybka, to sobie zaraz go wykorzystamy do tego, by... Kurwa, jakbym to wziął, inteligencja dwadzieścia dwa i podmienił sobie z moim e, pierścieniem tym. I na inteligencję to wtedy bym miał mniejsze obrażenia od maga, no ale...
Choler. dwieście czternaście? Ty! dwieście czternaście złotych. dwieście pięćdziesiąt złotych na dwudziestym pierwszym levelu? O co z tym chodzi? Czemu aż tyle? O kurwa. Ty, dwieście pięć... Jakie tu pieniądze zaczęły chodzić? Kurwa mać. Ty, ile już mam pieniędzy? Najmocniejszy jestem w tą grę. W tą grę. Dobra. Jebiemy kurwa w atak. Ja do was wracam za ile minut? Za dziesięć minut do was wracam, nieco ponad. Tutaj twierdza mi się buduje. Jak zbuduje się twierdza, to tu wejdę i zobaczę, co ja mogę dalej zrobić, bo pewnie coś mogę. Tak mi się wydaje. Dobra, w karczmie już skończyliśmy nasze zadanie eleganckie, ale odyniec wielki! I ty, i dostałem... Nie, grzyba nie, grzyba nie. Ale w ogóle ile ja... Słuchajcie, ile ja pieniędzy dostaję za te kurwa... Patrzcie, co jest? Dzisiaj jest jakiś... Kurwa po sto osiemdziesiąt dwa. To jest niemożliwe. Dlaczego tak jest? Bo wiem, było coś napisane, że gildia pięćdziesiąt procent za skarbiec, gildia, premia. No to i tak bym dostał dziewięćdziesiąt jeden tych bez, bez tej premii. Ale dlaczego tak jest, a kiedyś tak nie było? Nie mam y, zielonego pojęcia, tak naprawdę. Muszę sobie jakiś klejnot załatwić. Y, muszę sobie jakiś klejnot załatwić, y, ale to musicie mi powiedzieć skąd. Twierdza już jest wybudowana. Ukończono budowę i co ja mogę teraz z tym zrobić? Nie mam... Twoja twierdza została niedawno zaatakowana. Twoje surowce są czasowo zabezpieczone przed najazdami innych graczy. Kliknij tutaj, aby ulepszyć twoją salę rycerską. A tu jest coś. Chata drwala, patrzcie. Chata drwala. Produkuje drewno, jej poziom wpływa na szybkość produkcji i ilość zapasów, które można składować. Pamiętaj, aby często odbierać drewno. Dobra, no to zbudujmy sobie tam. Drewno mi mówiliście, że jest przydatne i ktoś mi jeszcze mówi chyba o jakichś kamieniach, czy o czymś takim, no ale to sobie zaraz ogarniemy. Co z tą twierdzą? Mm, ulepszenie. Limit drewna na następnym poziomie tysiąc tyle, limit kamienia na... O, kamienie właśnie. Mm, no to sobie można to ulepszyć. Tak, to sobie to ulepszymy, ale jak zbudujemy, jak zbudujemy chaty drwala, tymczasem yy, pójdziemy sobie dodać maybe coś, yy, maybe coś tutaj sobie rozdamy w umencję. Ale ile ja pieniędzy dostaję? Napiszcie mi, o co z tym chodzi. Czy ta gildia coś ma teraz jakieś zboostowane coś, że kurna tyle pieniędzy dostaje? Czy, o, czy jest jakiś event w syfie? Nawet nie wiem. Powiem szczerze. No ale dobra, trudno. Mm, dobra, dajmy tu. Pójdziemy na jedną arenkę. Yy, dwudziesty piąty, no to jest jakiś mój level, dwudziesty piąty. Nietpon. O, jaki ma łuk, patrzcie, jaką kuszę ma. Dobra. O ty! I przegrałem. To on mocny był, najmocniejszy na świecie on był chyba. Pójdziemy sobie jeszcze raz. Kurde, ja muszę wygrać w końcu. Muszę. Co? Aha, no tak. No i co ja mam teraz zniszczyć do cholery jasnej? Co ja mam teraz zniszczyć? Dobra, wyjebie to. Chyba że...
Dobra, kurwa, dodam inteligencję. Ale tej odporności za dużo to mi nie dodało, wam powiem. Atak jak mi spada, niby nie dużo, ale... Nie, dobra, trudno. Spróbujemy. A to sobie sprzedam, bo to mi w sumie niepotrzebne. Nie wiem po co. A nie, to chyba z questa dostałem. No dobra, nieważne. Idziemy na te lochy. Dobra, próbujemy jeszcze raz te lochy. Kurna, on ma trzydziesty level, jest magiem, a ja nie mam w ogóle E Q pod maga, bo ja mam bardzo mało inteligencji. No patrzcie, po dwanaście tysięcy mi napierdala. Nie, tu na dwudziestym ósmym to najwcześniej, co można na niego pójść. Wcześniej nawet nie ma co próbować. dwudziesty ósmy level muszę mieć minimum, żeby, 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 żeby właśnie się do niego przynajmniej zbliżyć. No nie wiem, czy iść w hajs. Może pójdę tym razem w hajs. Dobra, pójdę, chuj. Tylko że nie mogę pominąć. No dobra, to czekam czternaście minut i za czternaście minut do was wracam. A w ogóle to są jeszcze jakieś te podobno. Jakieś kible, czy coś takiego mi mówiliście. Czy toaleta, czy kibel, coś takiego. Kurwa, ale gdzie się w to wchodzi, to pojęcia nie mam. Ci powiem. W twierdzy to raczej nie. No dobra, jak coś to mi napiszcie też coś o jakichś kiblach, czy o czymś takim. <coughs> No i zaraz do was wracam. Dobra, dobra, więc kończymy zadanie. Łup, sto osiemdziesiąt dwa złota. Kurwa, skąd tyle pieniędzy? Ja się pytam, do cholery jasnej. Ukończono budowę, a więc mam już chatę drwala. Mm, mam już chatę drwala. Aha, i tu będę musiał, jak się zapełni do jakiejś tam... Mm, dobra, jak się to się będzie zapełniało, to ja to muszę odbierać. Okej. Okay. Nie ma sprawy. Za mało złota surowców. Potrzebuję sto pięćdziesiąt. Drewna, jeszcze te kamienie. I te kamienie trzeba też... A kopalnia klejnotów. Twierdzy na trzecim poziomie. No dobra, więc będę musiał tak. Najpierw ulepszyć twierdzę na trzeci poziom, żeby budować sobie, żeby sobie zdobywać te klejnoty. I tu jeszcze ktoś mi mówi o jakichś kamieniach, czy o czymś takim. Tu na razie mam chatę drwala. Dobra, na razie nic tu nie mogę wybudować, bo były chyba znak zapytania. O, patrzcie. Jednego mogę odebrać. No i spoko. No teraz to sobie lecimy tak. Nie, nie idziemy na arenę, bo byśmy stracili za dużo złota. Dodamy sobie trochę maybe w... No dobra, dajmy sobie w siedemnaście, ok. Teraz pójdziemy sobie na arenę. Tu jest jakiś mag. No to dawajmy maga. No i oczywiście przegrałem. Nie wiem dlaczego ja, przegry-, dlaczego ja przegrywam. Kurwa, nie podoba mi się to, powiem szczerze. No! Jest szansa!
No nie. cztery i pół tysiąca zostało, no nie wierzę w to. No nie wierzę w to, kurwa mać. Nie wierzę w to. No dobra, wbijemy sobie dzisiaj, ile mam jeszcze do levela? Mm, pięć tysięcy, więc wbijemy sobie dzisiaj jeszcze level mm, i zobaczymy. No patrzcie, już nie mam takich pieniędzy dużych. Dobra, to wbijemy sobie level. Pstryk, o dobra, pominę. Co tam? Co tam? Dobra, jeszcze karczma, bo potrzebujemy jeszcze trochę. Ty. sto siedemnaście. Ja pierdolę. Dobra, czekamy czternaście minut. Czekamy czternaście minut i, i, i... O, patrzcie. Czekamy czternaście minut, wbijamy level. Wbijamy level i pójdziemy jeszcze raz na lochy zobaczyć. Dobra, więc zadanie skończone i to będzie zadanie, które da nam na pewno level, bo mamy dwa tysiące do levela, a klikamy pomiń. sto siedemdziesiąt jeden złota, dwudziesty szósty level. G Z-ki mogą być w komentarzach. No i mamy, kurde, dwudziesty szósty level, a, no, a nie potrafię lochów uwalić jeszcze. Dobra, to słuchajcie, zobaczymy sobie ostatni raz. Ostatni raz T E Q. Tu jest za dużo grzybów, więc tego nie będę brał na pewno. Zręczność. No jeden zręczności więcej to za dużo mi nie daje, więc wydaje mi się, że to jest bez sensu. Ale można sadzić klejnot. Ja nie wiem, co te klejnoty dają, yy, więc tak naprawdę no nie wiem, co te klejnoty dają. Więc o tu patrzcie, kamieniołom. Dobra, zbuduj. I stąd będę miał kamienie. Stąd będę miał kamienie. Potrzebuję pięćdziesiąt kamieni i sto pięćdziesiąt drewna, żeby ulepszyć sobie twierdzę na poziom drugi, później na poziom trzeci i będę mógł uruchomić kopalnię klejnotów. I wtedy pewnie, aha, no to pewnie stąd te klejnoty będę zdobywał, tylko ciekawe, co one dają. No ale dobra, zobaczymy sobie to E Q, bo tutaj chyba raczej nic nie mogę sobie kupić. To jest inteligencja, ona by mi się trochę przydała, dziesięć grzybów, to tyle nie dam. Wytrzymałość to jest szczęście i zręczność. Mhm. Tu za dużo grzybów, to jest zręczność dwadzieścia, tu jest za dużo grzybów, czyli stąd nic. Tu jest pancerz i zręczność. Nie, to się nie opyla na pewno. Budki raczej mam lepsze. Tak mi się wydaje, tylko nie wiem, do którego levela mam nosić tę, te moje buty, które mam obecnie na sobie. Tu jest inteligencja, kurna, i w to bym mógł pójść tylko i wyłącznie jeśli chodzi o lochy. Nie wiem, czy czegoś takiego nie zrobić, wiecie. Nie wiem, czy czegoś takiego nie zrobić, żeby po prostu kupić te buty tylko i wyłącznie po to, żeby te lochy zaliczyć właśnie na tym poziomie, który teraz mam. Tylko czy coś mi da ta odporność? Wydaje mi się, że chyba nie. Dlatego, dlatego, dlatego chyba sobie to odpuszczę. Yy, chyba sobie to odpuszczę i zrobimy tak, nowy towar, zobaczymy, co dostaniemy. O kurwa, to była najgorsza decyzja na świecie.
Wytrzymałość. Nie, to moja lepsza chyba. Napiszcie mi, czy ta zbroja jest lepsza, czy ta, którą mam obecnie na sobie. Tu jest inteligencja, kurna. I w to bym mógł pójść i patrzcie, mogłem kupić. Ej, patrzcie. Inteligencji bym dostał. Ej, ja chyba to zrobię, wiecie. Ja chyba to zrobię. Dobra, słuchajcie, robimy tak. Może będzie głupia decyzja, ale ja kupuję to z inteligencją. Na pewno to będzie głupia decyzja. Po to, żeby spróbować z tą inteligencją odporności czterdzieści dwa. I teraz... Czemu to? Aha. sześćdziesiąt odporności. Na pewno gówno mi to dało. O, i tą zbrojkę czy mam kupić, czy nie, bo wydaje mi się, że jest w miarę spoko. Ej, chyba tak, chyba jest naprawdę spoko. To ja bym ją kupił nawet teraz. Tylko bym musiał... Czekajcie, zręczność dwadzieścia sześć, osadzić klejnot. Zręczność osiemnaście. Kurwa, ja nie wiem, co ja mam kupować. No tego już nie mogę, nie? Dobra, sobie to sprzedam. Kupię tą zbrojkę. Dawaj. No dawaj, nie mul! O kurwa, dobra. Słuchajcie, z takim E Q spróbujemy. Jak ja uwalę lochy na tym levelu, to będę bogiem gry. Patrzcie, akurat jeszcze na wytrzymałość wystarczy. Mm, dobra, no trudno. Próbujemy lochy jeszcze raz. Dwa razy spróbujemy lochy, chyba że... Aha. No zaje kurwa biście. Gdzie mam postać tutaj? Coś muszę usunąć. Dobra, to usunę. Chyba. Ale jeszcze nie wiem. Dobra, sprzedałem jeden z pasów. Yy, I teraz lecimy na lochy. Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. No nie, no po siedemnaście tysięcy. To jest niemożliwe go ubić na tym levelu. Próbuję ostatni raz i kończymy, ale to jest niemożliwe, żeby go ubić. Nie, no po siedem... O! No nie! pięć tysięcy. To pierwsza próba. Pierwsza próba była dla nas najlepsza, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze jedno P V P. A dobra, niech będzie ten na przykład. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzimy. Dajmy pomiń. O, i dwadzieścia cztery złote wygrałem. To się z tego bardzo cieszę. Damy sobie wytrzymałość. Ja sobie rozpocznę questa mm, jakiegoś, co dostanę. Ej, dwieście złota mogę dostać, patrzcie na to. Mało, mało tego. Dobra, trudno, pójdę w to złoto. Nie, powiedzieliście, że złoto jest złudne, że szybko, szybko się wydaje, więc pójdę w tego, w exp. Eee, I chyba ten odcinek na tym zakończę. Napiszcie mi, co z tą twierdzą, jak te klejnoty działają, co one mogą mi dawać. O, tu mogę sobie odebrać drewno. Eee, I w co tak naprawdę robić. I o tym kiblu, czy o tej toalecie mi napiszcie, o co tam chodzi.
E, I już następny odcinek sobie zrobimy jakiś konkretniejszy. No ale teraz no co, już twierdzę wybudowaliśmy, więc mamy te podstawy do wejścia w tą prawdziwą grę Shakes and Fidget, a nie tylko w te takie mm, początki, więc pniemy się ciągle w górę. Tak jak mówię, moim celem w tej grze jest wbicie pięćdziesiątego levela. Co później to zobaczymy. Po prostu chciałbym wbić, taki sobie cel założyłem, wbicie pięćdziesiątego levela, mam nadzieję, że mi to wyjdzie dość niedługo. Z waszą pomocą na pewno jakąś tą postać rozwiniemy w miarę y, fajny sposób, więc y, dzięki za obejrzenie, napiszcie mi y, informacje do następnego odcinka, jakieś tam tipy i tak dalej i zobaczymy się w następnym odcinku, czy to z Margonem, czy to z innej eleganckiej gry na moim kanale. Cześć!